Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj e, o drukarii, o Mrocznych Eldarach. Lećmy z tematem. Elitarni wojownicy. Jakie są, jaki wygląda charakterystyka elitarnych wojowników? Na początek mamy inkubowie. Inkubów. Inkubowie tworzą w społeczeństwie Mrocznych Eldarów zakon na wzór wojowników aspektu ich kuzynów zamieszkujących światostatki. Są oni przeznaczeni do trenowania wyłącznie walki. Jako wojownicy największego kalibru inkubowie poświęcają się doskonaleniu sztuki zabijania jednym pchnięciem ostrza. Pomimo swojego rzadko spotykanego, umrocznych eldarów ascetyzmu, w ich czarnych duszach próżno jest szukać jakichkolwiek cnót. Całe życie zajmuje im szukanie doskonałości w odbieraniu życia innym, czyniąc to tak często, jak tylko to możliwe. Wszystko, co z nimi związane, można określić mianem niebezpiecznego. Ich pancerze tworzą najeżone kolcami segmenty, a ich rogate hełmy otacza para ostrych, niczym brzytwa ostrzy. Każdy ich krok przypomina charakterystyczne zbliżanie się drapieżnego, dużego kota do swojej ofiary. Co ciekawe, podobnie jak ma to miejsce w przypadku tych zwierząt, ich kroków najczęściej w ogóle nie słychać, co zawdzięczają swoim niesamowitym doskonale zaprojektowanym pancerzom, odbierającym im ich naturalną zwinność, jedynie w niewielkim stopniu. Inkubowie prowadzą życie pełne rygorystycznej dyscypliny, na tak wysokim poziomie, iż w mrocznym mieście zwykło się mawiać, iż są oni prawdopodobnie jedynymi mrocznymi eldarami, którzy potrafią zachować tajemnice dla siebie i dotrzymać danej obietnicy. W społeczeństwie mrocznych Eldarów inkubowie są cenionymi strażnikami, ochroniarzami i szturmowcami. Powszechnie wierzy się, że pierwszym inkubem w historii był Arkra. Lord Feniks, wojowników aspektu bojowych skorpionów, który upadł na rzecz Slanesza i wstąpił na drogę potępienia, po czym dołączył do mrocznych Eldarów. Ara został pierwszym hierarchą inkubów i stworzył ich pierwszą świątynię w mrocznym mieście. Mroczni Eldarzy lubią powtarzać plotkę, zgodnie z którą Drasar, mistrz ostrzy i najsłynniejszy z inkubów, to tak naprawdę Archra, który pomimo sędziwego wieku usilnie trzyma się dobrego zdrowia. Wszyscy inkubowie są jednak koniec końców najemnikami i będą walczyli dla każdego bez względu na wydawane im rozkazy, niekiedy przekazując swoje umiejętności tym, którzy ich zdaniem są godni ich poznania. Ich zakazane obsydianowe świątynie, zarządzane przez inkubów nazywanych hierarchami, Będących mrocznymi odpowiednikami egzarchów Eldarów, są pełne patronów i aspirantów, chętnych do nauczenia się śmiercionośnej sztuki uprawianej przez Inkubów. Poprzez długi i brutalny trening, silni kandydaci rozwijają swoje umiejętności i przyswajają wiele cennych nauk, podczas gdy zbyt słabi zostają złamani i giną, a ich ciała zostają spalone w ofierze przed żelaznym pomnikiem Boga wojny Keina. W przypadku przeżycia danego kandydata do momentu pokonania inkuba w walce i wygrania tym samym jego pancerza, kandydat staje przed ostatnim sprawdzianem swoich umiejętności. Dopiero po zabiciu w walce eldarskiego wojownika Aspektu i rozbiciu jego kamienia dusz oraz odbudowaniu go do postaci urządzenia zadającego tortury psioniczne, tak tormentora, kandydat może zostać mianowany przez hierarchę w swojej świątyni prawowitym inkubem. Inkubowie nie skupiają się na tworzeniu sztuki z odbierania życia, a raczej na pragmatyzmie zabicia przeciwnika tak efektywnie i szybko, jak to możliwe. Choć każdy z nich jest wyszkolony w posługiwaniu się każdą istniejącą formą ostrza i broni palnej, preferują oni korzystanie z mieczy mocy oraz tzw. klawy, ogromny, ogromnych idealnie zbalansowanych mieczy mrocznych eldarów. Inkubowie uznają klawy za jedyną broń godną prawdziwego wojownika. Najlepsi spośród nich noszą nawet honorowy tytuł klaweksów, choć w ich przypadku długie dekady posługiwania się tą bronią doprowadziły do wykształcenia się u nich dodatkowych preferencji co do swojej broni białej, Wielu z nich korzysta z tak zwanych demi -claw. Są to dwa mniejsze, jednoręczne miecze, które w dowolnym momencie można złożyć w jeden oburęczny. Każdy klaweks jest urodzonym zabójcą. Ich umiejętności wykraczają dalece poza to, na co stać zwykłego inkuba, w związku z czym nawet inni inkubowie przypisują im posiadanie nadnaturalnych mocy. Pomimo swojej sprawności w walce jeden na jednego, inkubowie zazwyczaj gardzą walką w prawdziwych bitwach. Po zbliżeniu się do przeciwnika, emitują fale niszczącej energii neuralnej ze swoich tormentorów, umieszczonych na ich napierśnikach. W ten sposób ich przeciwnik zazwyczaj zwija się z bólu jeszcze przed rozpoczęciem się pojedynku. Niektórzy inkubowie posiadają także specjalne zestawy tormentorów, nazywane krwawymi kamieniami, stworzonymi ze zniszczonych, ze zniszczonych kamieni dusz, eldarskich egzarchów. Broń ta potrafi wystrzeliwać neuralne impulsy zdolne do zagotowania krwi w żyłach ich przeciwników, zabijając ich natychmiast ze znacznych odległości. Wraki. Cechą szczególną psychiki Mrocznych Eldarów jest to, że po kilku terrańskich stuleciach życia zazwyczaj odwiedzają hemonkolusów z Mrocznego Miasta celem chirurgicznego zmodyfikowania swoich ciał. Często czynią to z powodu znudzenia się swoim naturalnym ciałem, licząc na to, że ich nowa forma umożliwi im doświadczenie nowych przeżyć. Z tego powodu mroczni eldarzy, którzy nie mają nic do stracenia, często dobrowolnie oddają się w ręce Himonkolusów. Niekiedy zdarza się, że opuszczają stół chirurgiczny jednego z nich jako istoty o wiele bardziej przerażające niż wcześniej tak zwane wraki. Każdy wrak jest przerażającym przykładem mistrzostwa Himonkolusów w swojej chirurgicznej sztuce. Wraki są tak w zasadzie rozciętymi na części i poukładanymi na nowo narzędziami wiecznej tortury, nosząc maski i będąc stworzonym do budzenia strachu samym wyglądem, istoty te służą hymunkulusom w zewnętrznym świecie, broniąc swoich panów w czasie bitwy. Powinnością hem hemakolitów, jak nazywają je hemonkulusy, jest wypełnianie wszystkich rozkazów swoich panów zarówno tych dotyczących położenia się na stole operacyjnym i pozostania w bezruchu tak długo, jak długo będzie to konieczne jak i tych dotyczących rzucania się na wrogie bagnety. Chirurgicznie, wzmocnione ciała wraków najczęściej są obdarzone niebywale silnymi mięśniami. W walce preferują korzystanie z broni do walki w zwarciu, takiej jak zatrute ostrza, nasączone toksynami bicze elektrokorozyjne, pręty korozyjne i haki. Często zamiast dłoni mają one zamontowane silne metalowe rękawice. Ich podstawową funkcją jest wstrzykiwanie toksyn w ciała przeciwników lub przeciwnie, odsysanie krwi z ich ciał celem późniejszego wykorzystania przez hemonkulusów. Z tego powodu Dodatkowa para kończyn, należących do jednego z dziesiątek gatunków zino w galaktyce, u wraków, nie jest niczym niespotykanym. Przeszczepy dodatkowych kręgów i niekontrolowany rozrost układu kostnego również są u nich powszechne, co sprowadza się do pokrywania ich ciał przez haki i szpikulce yy, wystające spod skóry. Dzięki temu mogą służyć swoim panom nie tylko jako toczące się po polu bitwy najeżone kolcami kule śmierci, ale i mobilne wieszaki, na których hakach zwisają próbki genetyczne. Pokonanych w ostatnim najeździe wrogów, gotowe do wykorzystania w laboratorium w każdej chwili. Inne modyfikacje służą lepszemu przystosowaniu wraków do walki w czasie najazdów i porywania nowych obiektów badań. Ich palce są wówczas zamieniane na metalowe szpony, a ich twarze są zasłaniane przez maski z czarnego żelaza, bowiem w życiu wraka nie ma miejsca na indywidualność i jakiekolwiek poczucie tożsamości. Na co dzień noszą jedynie proste płaszcze i tabardy, przewiązane pasem, z którego niemal zawsze zwisają gotowe do wykorzystania narzędzia mistrza tortur. Jako urodzeniu megalomaniacy, o wręcz boskim mniemaniu o sobie, hemonkulowie uwielbiają otaczać się sługami wykonującymi wszelkie rozkazy bez szemrania. Większość hemankulusów nie kala rąk fizyczną pracą żadnego rodzaju i, znając wszelki niepotrzebny wysiłek, za niegodny ich pozycji. Zamiast tego, brudną robotę zlecają właśnie wrakom. Marzeniem większości z nich jest wywyższenie do roli hemankulusów. Aby to osiągnąć, są w stanie przetrwać niemal każdą degradację swoich wymęczonych, okrutnie zmodyfikowanych ciał. Sceną powszechną i bardzo dobrze znaną w lochach i laboratoriach Mrocznego Miasta jest stojący nad stołem operacyjnym hymonkulus, za którego plecami stoi wrak gotowy do, do, do przyjęcia poleceń swojego pana. Te z wraków, które służyły swoim panom najdłużej, otrzymują swego rodzaju awans. Polega on na pełnieniu roli dowódcy całej reszty sług hymonkulusa, a wywyższony w ten sposób wrak zazwyczaj nosi tytuł akotysty. Akotyści są nieco więcej warci w boju, niż ich pomniejsi pobratymcy, głównie z uwagi na bardziej śmiercionośne modyfikacje ciała. Jednocześnie znajdują się oni najbliżej awansu do roli pełnoprawnego chimonkulusa, swojego sabatu. W walce wraki posługują się zatrutymi ostrzami. Ochrania ich tzw. skóra gnarlów, która de facto jest ich własną, zrogowaciałą i utwardzoną genetycznie skórą i mięśniami. Oblubienice krwi Hecatrix – każdy oddział Witch, Mrocznych Eldarów, nazywanych również Hekatarii, jest prowadzony przez bardziej doświadczoną wojowniczkę nazywaną Hekatrix, która odpowiada wyłącznie przed sukubem swojego kultu. Hekatarii walczą przy pomocy dość niestandardowej broni. W praktyce posługują się wszystkim, co potrafi porządnie wybatożyć, rozciągnąć, oplątać wroga, a także wyrwać mu organ, przeciąć go w pół lub złamać jego ostrze. Niektóre Witch, jak choćby laserai, Hydre czy Iragne, specjalizują się w zadawaniu śmierci przy pomocy arkanów ezoteryki. Co więcej, wszystkie Witch są mistrzyniami walki przy pomocy sztyletów i noży, zdolnymi do zabicia przy ich pomocy o wiele większych przeciwników. Dość powszechnym zwyczajem Sukubów jest organizowanie specjalnego oddziału z najbardziej utalentowanych wojowniczek Hecatrix, tworząc w ten sposób klikę elitarnych morderczyń. Prowadzonych przez najzdolniejszą i najsłynniejszą hekatrix całego kultu. Najczęściej nosi ona jednocześnie tytuł Syreny. Wojowniczki wchodzące w skład takich oddziałów znane są jako oblubienice krwi. Z uwagi na swój wysoki status, oblubienice często walczą między sobą o względy sukubów swojego kultu. Kiedy jednak stają do prawdziwej walki, w mgnieniu oka przeobrażają się w niepowstrzymaną, zjednoczoną siłę. Po każdej walce oblubienice obmywają swoje ciała we krwi pokonanych przeciwników, czyniąc z tego procesu bluźnierczy testament swojego mrocznego mistrzostwa w sztuce zadawania śmierci, bólu i tortur. W czasie bitwy chronią je specjalne pancerze Witcha, walczą przy pomocy granatów plazmowych, pistoletów splinterowych, buzdyganów zakończonych brzytwami, rękawic Hydra, kryształowych sieci i palowników. Dowodząca oblubienicami syrena zazwyczaj korzysta z pistoletu blastowego, jadowitego ostrza, agonizera i innej broni mocy, niekiedy do spółki z granatnikami Chimera. Dodatkowo witchy szprycują się różnego rodzaju narkotykami bojowymi, które ekstremalnie wyostrzają ich zmysły, podnoszą ich poziom agresji i zwiększają zwinność. Dzięki nim witch mogą wykonywać śmiercionośne piruety wokół swoich wrogów, przecinając im gardła i przekłuwając serca. Można powiedzieć, że przemierzają pole bitwy ze śmiercionośnym wdziękiem i uśmiechem na ustach, karmiąc się okrzykami umierających. Tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek na temat drukarii, mrocznych eldarów. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Słyszymy się kiedyś tam. Trzymajcie się. Cześć. Wejdź na Patronite i przyj projekt.